Jezusowa Kardiologia. Zaprasza ks. Tomasz Podlewski.
5 refleksji na dziś, kochani, z liturgii słowa. Zmiana, minimalizm, niech, pory i paraklet. Zmiana, minimalizm, niech, pory i paraklet. Sprawa pierwsza to zmiana. W pierwszym czytaniu mamy dziś, kochani, do czynienia z pierwszym soborem, jaki był w Kościele, z Jerozolimskim. No i oczywiście pierwsze zastanowienia, refleksje, może małe spory. I pierwszy dekret, dekret Kościoła, soborowy dekret, konstytucja apostolska albo jakaś inna. I dwie rzeczy w niej zachwycające, dla mnie osobiście bardzo mocno. Kościół postanowił posłać wiadomość do sióstr i braci pogan i wysłać do nich drogiego Pawła. Tak czytamy. Czemu to jest ważne i piękne? Bo jeszcze niedawno na kartach tej samej Biblii, a nawet tego samego Nowego Testamentu, poganie nie byli nazywani braćmi, a Paweł nie był nikomu drogi. Pawła się bano, widziano w nim prześladowcę, a w poganach kogoś, kogo należy omijać, kogoś, kto tworzy miasta, do których nie warto wchodzić. Przyjąć spojrzenie Kościoła, spojrzenie soboru, to znaczy umieć dostrzec dużo więcej, niż tylko moje oczy byłyby w stanie widzieć. Kościół mi daje sokoli wzrok, a nie kurzą ślepotę. Kościół mi pozwala dostrzec na dnie serca drugiego człowieka to, co Bóg tam widzi. Ja tego bez Kościoła nie zrobię. Dlatego ja chcę się dać bezpiecznie Kościołowi prowadzić. Pokaż mi inny świat, w którym ktoś tak bardzo inny i przeciwny jest nazywany przez ciebie bratem, siostrą, nie tylko nazywany, ale tak traktowany. Pokaż mi inny świat, w którym Szaweł naprawdę staje się Pawłem i jest komuś drogi. Posyłamy wam drogiego naszego Pawła, już nie tylko drogiego, ale naszego człowieka, który nie był ani drogi, ani nasz. To zrobił Jezus i to zrobił Kościół. Ja dlatego potrzebuję mojego Kościoła, bo sam mam zbyt wąskie i betonowe spojrzenie na sprawy, na ludzi, na problemy. Piękny był ten pierwszy Sobór Jerozolimski. I to jest, kochani, ten punkt pierwszy, zmiana. Kościół mi umożliwia zmianę spojrzenia na ludzi, na których ja spojrzenia zmienić nie potrafię. Sprawa druga to minimalizm. Jaki jest ten dekret soborowy dla nawróconych pogan?
Postanowiliśmy, Duch Święty i my, nie nakładać już na was żadnych nowych ciężarów. Róbcie, co robicie, ale róbcie to dobrze. Trwajcie w tym, w czym do tej pory, ale głębiej. To, co przeżywacie, przeżywajcie pobożniej, ale nie obwieszajcie się nowymi formami religijnymi jak choinka bombkami. Nie musicie. Bo Kościół to nie jest religijne, pobożnościowe nowinkarstwo. Tu nie chodzi o liczby, tu nie idzie o ilość. To da się nawrócić i nic nowego nie robić? Da się. Nowe niech będzie spojrzenie na to, co już robię. Nie każdy dom trzeba od nowa budować. Czasem można odmalować, czasem można w nim posprzątać, ewentualnie działówkę jakąś wstawić. Ale tu nie idzie o zaoranie i stawianie ciągle nowych domów. Po co? Ten, który już masz, ten dom religijny, w którym już mieszkasz, zbudowany przez twoje życiowe doświadczenia, poobijany jak twoja historia, ten dom utkany z twojej wrażliwości, z tego, czego cię mama nauczyła, czego babcia uczyła. Ten twój dom z ulubionych modlitw wzniesiony na ziemi, on może być całkiem dobrym domem, w nim się ciągle można nawracać. Nie nakładamy na was nowych ciężarów. Róbcie to, co robicie, ale świadomie. Spróbujcie odkryć Boże prowadzenie w tym, co już macie. Kochani, może to dla kogoś też być jakaś inspiracja. Pewnie nie dla wszystkich, bo mamy różne epizody duchowe. Czasem <clears throat> trzeba coś zaorać i zbudować od nowa. Ale jeżeli ktoś z nas poszukuje dzisiaj jakiejś większej głębi, czasem tak mówimy, proszę księdza, chciałbym odświeżyć wiarę, odnowić wiarę. Jakoś odruchowo od razu człowiek podświadomie szuka czegoś totalnie nowego, czegoś innego. Czasem to pomocne, ale nie dla każdego i nie zawsze, i nie zawsze konieczne. Chcę przeżywać głębiej wiarę. Kto ci powiedział, że od nakładania nowych rzeczy twoja wiara się pogłębi? Rozeznaj to sobie jeszcze, omów to ze spowiednikiem, wsłuchaj się we własne serce. Może tu chodzi po prostu o to, żeby piękniej, głębiej, świadomiej przeżywać to, co już jest twoje. I to był minimalizm. Teraz sprawa trzecia to jest niech. Niech. Śmieszny to był dzisiaj psalm. Jego refren i każdy wers zaczął się od niech. Niech wszystkie ludy Cię sławią, Boże. Niech Cię sławią krańce ziemi. Niech wszystkie narody oddają Ci chwałę. Czyli co? Czyli kto? Niech jest ładne, ale niech jest niebezpieczne, bo zrzuca odpowiedzialność na innych. Niech Cię sławią krańce ziemi, ale które?
No krańce mojej ziemi. Dawniej jak wierzono, że ziemia jest płaska, to kraniec ziemi był czymś nieosiągalnym, trudnym, niebezpiecznym. Tam się zaczynało ciemno, tam się wchodziło w kosmos, stamtąd szło spaść. Tak wierzono, a te krańce mają chwalić Boga. Ale które, gdzie, jakie? A niech to robią. Nie, nie, one we mnie mają to robić. I te wszystkie ludy i narody, czyli to, co mnie ukształtowało, co we mnie już święte i jeszcze pogańskie, niech to chwali Boga. Kochani, chyba jedyne niech zawsze skuteczne to jest niech Bóg was błogosławi. Bo jak powiem coś, co zaczyna się od niech, ale dotyczy Boga, to Bóg to zrobi. Bóg to zrobi. Niech was Bóg błogosławi. Tak zakończymy dzisiejszą mszę. Bóg to zrobi. Ale kiedy my, lud Boży, mówimy, chwalimy Boga, zaczynamy coś od niech, to kto weźmie za to odpowiedzialność? Weźmy się i zróbcie. No nie. Jeżeli ten psalm dzisiejszy, kochani, przeżyjemy, biorąc odpowiedzialność chociaż za jeden wers, który w nim się pojawia, to ma szansę wydarzyć się coś więcej między mną a Bogiem. Niech to niech nie zrzuca z nas odpowiedzialności. Niech nas zachęca. Niech nas samych włącza w to, co ma się wydarzyć. Może kto sobie przed snem raz jeszcze te niechowe psalmy przejrzy, biorąc odpowiedzialność za realizację chociaż jednego z tych wersów. Kochani, sprawa przedostatnia to są pory. <clears throat> Jakie to pory? No bo widzisz, w tej Apokalipsie to ten Jan Apostoł ujrzał, że to Nowe Jeruzalem, ten nowy styl bliskości Boga z człowiekiem, ma od wschodu trzy bramy i od zachodu trzy, od południa i od północy też po trzy. Przyzwyczailiśmy się do tego i w takim kontekście pisze też o tym Jan, że wschód, zachód, północ, południe to są kierunki. Ale zwróć uwagę na to, że te same słowa określają też pory dnia. Wschód i zachód, północ i południe to są też pory doby. <clears throat> One też zasługują na to, by mieć po trzy bramy. Po jednej dla każdej osoby Trójcy. Bo moja doba też ma swój wschód, kiedy wstajesz zmęczona, nie masz siły iść do pracy. Nie potrzebujesz budzika, bo od trzeciej dziecko cię już budzi. No nie, i te zachody nasze też. Połowa zadań niezrealizowanych w ogóle, a 3 razy więcej doszło do zrobienia na listę to do. I ten zachód też potrzebuje jakichś bram. Oddania czegoś, wypuszczenia przed Bogiem i wpuszczenia Ojca, żebym usłyszał, że jestem miłym mu dzieckiem. Potrzebuję tej bramy Syna, bo to w nim przeżywam dzieciństwo względem Boga. Potrzebuję Ducha Świętego o północach mojego życia.
I w południe, gdy najbardziej upał doskwiera i już dużo za mną, a wciąż tyle samo przede mną w ciągu dnia. Niech te pory dnia w nas też mają, kochani, te bramy, przez które do Trójcy Świętej wypuszczam i przez które od Trójcy Świętej przyswajam to, co konieczne. Choćby w parunastu sekundach szczerej rozmowy z Bogiem, krótkiej modlitwy, nawet za kierownicą, nawet na przerwie w szkole, <clears throat> po stresach maturalnych czy przy wystawianiu ocen dzieciom, które uczysz. Każda pora dnia zasługuje na bliskość Boga i na wypuszczenie przed Nim przez tę bramę tego, co cię męczy. I północ wcale nie gorsza od południa. I wschód wcale nie gorszy od zachodu, bo wszystkie mają bramy i każda tyle samo. Nie gardź zachodami, nie gardź północami. To nieprawda, że tylko wschód jest najpiękniejszy. Zachód słońca też Boga zapowiada i północ też umie go zapowiadać. I kochani, sprawa ostatnia to Ewangelia, Paraklet. O Duchu Świętym mówimy tu wiele. I chwała Bogu. Do Ducha Świętego modlimy się tu bardzo dużo i bardzo dobrze. Na jakie dwie piękne rzeczy związane z Duchem Świętym zwraca dziś uwagę Jezus? Paraklet, Ojciec wam go pośle. Paraklet przypomni wam wszystko, co wam powiedziałem. Paraklet przynosi mi Ojca i Paraklet przypomina mi dobrą nowinę. To znaczy, proszę o Ducha Świętego nie tylko, gdy potrzebuję cudu, nie tylko, gdy oczekuję uzdrowienia, nie tylko, gdy potrzebuję światła bądź proroctwa. Moje serce potrzebuje też tych dwóch prawd, o których Jezus nam dziś powiedział. Moje serce potrzebuje też Ojca, bo się zbyt często czuję bezpańskie, bo zbyt często brakuje w nim miłości i pewności siebie. Jeżeli ty w swoim życiu dziś widzisz, że może tracisz grunt pod nogami i dopominasz się o Ojca, gdzie ty jesteś, Ojcze, jeżeli ja, twoja córka, sobie z tym czy z tym nie radzę, sama mając dzieci, sprawy na głowie tak liczne. A jeżeli ja się dziś czuję wzgardzony przez innych, przez rodzinę, nie czuję się synem Boga, czuję się niegodny Ojca, wołaj o Ducha Świętego wtedy właśnie najmocniej. To dopiero jest charyzmat przywoływania miłości Ojca nad sierotą, którą jest moje własne serce. To dopiero jest wielki cud, kiedy ty w niepewności, w obarczeniu sprawami, podcięty własnym grzechem czy słabością, dzięki Duchowi Świętemu na nowo wtulasz się w ramiona Ojca. To jest cud. Proś o Ducha, żebyś był w ramionach Ojca.
I ta sprawa druga, przypomni wam Duch to, co mówi Jezus. Czemu? Bo Jezus ma słowa życia, bo Jezus głosi dobrą nowinę. Ewangelion to jest dobra wiadomość, bo żyjemy w świecie, w którym złych jest zbyt wiele. I kiedy osaczają cię złe dokoła wiadomości, w różnych kontekstach, i lokalnie, i krajowo, i globalnie, i w każdej innej materii. Jeżeli zła nowina zdaje się wygrywać w twoim życiu, zła nowina, bo żeś się na studia nie dostał wymarzone, zła nowina, bo właśnie zerwała z tobą dziewczyna, zła nowina, bo diagnoza nie taka. Zła nowina, bo mi zmarł mąż przedwcześnie. Najgorsza możliwa nowina. Proś Ducha Świętego. On ci nawet w tak bardzo trudnych położeniach zwiastuje Ewangelię. I ci powie coś dobrego, bo po to jest Bóg. Bo najpierw widzi dobro w tobie i w sytuacji, która się wydarzyła. I po to mi jest też Duch Święty, żeby dobra nowina miała ostatnie słowo. No i to, kochani, było 5 drobnych refleksji na dziś. Czyli zmiana. Kościół umożliwia mi nowe spojrzenie na ludzi, których do tej pory traktowałem inaczej. Minimalizm. Nie zawsze w nawróceniu chodzi o gromadzenie nowych form pobożności, ale odnalezienie się w tych, które już robię. Niech dzieją się dobre rzeczy za naszym udziałem, a nie nad naszymi głowami. Po 3 bramy dla Trójcy Świętej o każdej porze dnia, choćby przez chwilę osobistej z Bogiem rozmowy. I wreszcie, kochani, przywołujemy Parakleta Ducha Świętego wtedy, gdy zapominamy, że Bóg ciągle jest Ojcem. I wtedy, gdy zła nowina chce nas zwyciężyć, żebyśmy pamiętali, że dobra ma ostatnie słowo.